A to biblia kropka p l, na którą Cię zapraszam co niedziela na nowe filmiki, na nowości w formie obrazów, w formie słowa. Zresztą sam wejdź i zobacz, co tam możesz ciekawego dla siebie znaleźć. Hej, witajcie w drugim odcinku, a to Biblia. E, dzisiaj jestem nad wodą, znowu starałam się znaleźć takie ciche miejsce, żeby Wam właśnie przeczytać słowo. Więc dzisiaj słowo brzmi tak. Jezus podążył w okolice Tyru i Sydonu, a oto kobieta kananejska, wyszedłszy z tamtych stron, wołała: Ulituj się nade mną, Panie, synu Dawida, moja córka jest ciężko nękana przez złego ducha. Lecz on nie odezwał się do niej ani słowem. Na to podeszli jego uczniowie i prosili go: odpraw ją, bo krzyczy za nami. Lecz on odpowiedział: jestem posłany tylko do owiec, które poginęły z domu Izraela. Ona przyszła, padła mu do nóg i prosiła: Panie, dopomóż mi. On jednak odparł: niedobrze jest zabierać chleb dzieciom, a rzucać szczeniętom. A ona odrzekła: tak, Panie, lecz i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu ich panów. Wtedy Jezus jej odpowiedział: o niewiasto, wielka jest twoja wiara, niech ci się stanie, jak pragniesz. Od tej chwili jej córka była zdrowa. Okej. Mm. Dobra, słuchajcie. Tak na szybko jeszcze myślałam, więc przygotowałam sobie tutaj w telefonie właśnie te trzy pytania i podziękowania. Już muszę je znaleźć. Więc tak. W jaki sposób traktujesz ludzi wokół siebie i dlaczego? W jaki sposób okazujesz empatię? Jakże byłoby pięknie, gdyby każdy z nas mógł wieczorem powiedzieć: dzisiaj zrobiłem gest miłości wobec drugiego.
Umyłem bardzo dużo naczyń po obiedzie i po kolacji. I żona była zadowolona.
Zrobiłem śniadanie i moja żona chyba też była zadowolona.
Pomaganie polega no w dużej części moim zdaniem na wysłuchaniu tych ludzi. Na posłuchaniu, co mówią. No bo inaczej byśmy się nie mogli porozumieć, prawda?
Dobry uczynek, jaki przychodzi mi na myśl, pierwsze skojarzenie, to nie wiem, na przykład to, że wiele lat temu przeprowadziłem starszą panią na przejściu dla pieszych, zatrzymując auto gdzieś na poboczu. Dziękuję.
Co znaczy być równym wobec Boga? I dziękuję za poznawanie ludzi, dzięki którym mogę uczyć się pomagać, ale i ludzi, dzięki którym tej pomocy mogę też doświadczyć. Dziękuję za sytuacje w swoim życiu, w których szczególnie uczę się wyrażania coraz większej empatii. I dziękuję za umiejętność patrzenia na ludzi z poziomu serca, a nie z poziomu portfela. Więc dzisiaj takie słowo o byciu równym, o byciu równym w czynieniu dobra, bo to dobro możemy czynić w sumie zawsze i w stosunku do każdego. Obym nigdy nie sądziła zbyt pochopnie, ale zawsze zachowywała łaskawość dla wszystkich we wszystkim. Spraw, bym udoskonaliła się w cichości, spokoju i łagodności. Daj mi łaskę, abym rozumiała, iż to tylko ironia losu stwarza różnicę, że wobec spraw wyższych wszyscy jesteśmy równi. I Panie Boże, pozwól mi nie zapominać o tym, że mam być dobrym człowiekiem. W U S A jest więcej plastikowych flamingów niż prawdziwych. A ciekawe, ilu jest prawdziwie dobrych ludzi. Nie tylko w U S A, ale na świecie. Trzymaj się. <laughs> Życzę Ci dobrego dnia i wypoczywaj, bo wypoczynek też jest potrzebny. I wszystkiego dobrego. Hej.